Uwaga, będziemy liczyć teraz kalkulatorem z ELWRO z osiemdziesiątego siódmego roku. Produkt polski. Działa. Do prądu podpięty.
Elegancko to wygląda. Przeleżał w szafie. zero zero. Zobaczmy, ile tu jest cyfr. No to jedziemy. Co? Symboliczne polskie dwa plus dwa? dwa plus dwa. Ile to jest? No, klikam. O. No. Trzeba mocniej. Wezmę. Tak. No bo jakiś inny znak. Jeszcze kliknę dwójkę. O, to już nie. Wyzerować. Wyzerować. Może on nie umie dodawać, już zapomniał. To co? Dwa razy. Aha, jeszcze jakieś szesnaście. A skąd on to pamięta? Całkiem zerujemy? Jeszcze raz. Dwa. Aha, on to pamięta. Trzeba wyłączyć, włączyć. Może tak. Myk. Reset twardy na takim sprzęcie archaicznym. Jedziemy na przykład cztery razy pięć. Będzie dwadzieścia? Nie. Tak, to teraz... No co to jest T? T. Nic się nie dzieje. pięć razy... No i wyskoczyło to dwadzieścia. <laughs> Opóźniony zapłon, ale liczyć umie. Maszyna z ELWRO. No to jeszcze raz. Co tu jest jeszcze? Wyłącz, włącz. Dwójka jakaś. Dwójka albo zero. Nie ma znaczenia. I tu on, off. No to już robiłem. Jak widać on to jest włączony, chociaż najechał na off. No dobra. Coś innego. sześć minus. O, jak mrugnęło, to powinno działać. Przyjęło. Minus pięć. No i to równa się zazwyczaj powinno być, nie? Hmm, procent. Oho, procent. I po dwa zera. No, średnio sobie teraz byłoby z tym poradzić. To raczej ten wyświetlacz jest dla picu, że takim neonem można sobie poświecić w jakimś muzeum, ale już nie policzymy za bardzo, jak ten znak równości nie jest, nie jest działający. Jeszcze coś sprawdzimy. Wyłącz, włącz. No dobra, te procenty. pięć razy i co? cztery procent?
pięć. O, i policzył. Od razu, bez pisania. On zna się lepiej na procentach niż na mnożeniu, dodawaniu. Jeszcze raz patrzymy. Jakieś dziesięć procent policzymy z czegoś, na przykład z pięciu stówek. I zobaczymy, czy te dwa zera działają. pięćset. Mnożnik, gdzie jest mnożnik? Razy dziesięć procent damy. I powinien wyskoczyć co? pięć dyszek. Yy, <laughs> dwieście pięćdziesiąt policzył? To jest pięćdziesiąt procent. Może źle kliknąłem. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Wyłącz, włącz. I tak. pięćset. Nie ma tu przecinka? Nie ma przecinka. No dobra. Yy, nie dzieliłem. Mnożę, no. To jest mnożnik. Tak? X razy. No. zero, przecinek się zgadza. dziesięć procent z pięciuset, czyli pięćdziesiąt ma wyjść. No. dwieście pięćdziesiąt. No to on po prostu bredzi. Jak sztuczna inteligencja, to ta maszyna z osiemdziesiątego siódmego roku po prostu gdzieś tam się coś zepsuło w środku i bredzi. Ale jaja. Znak równości nie umie. Yy, <laughs> źle procenty liczy. No chyba że dwieście pięćdziesiąt z pięciuset to jest dziesięć procent, a nie pięćdziesiąt procent. To jest jakaś yy, ta radziecka matematyka. Nie no, nie obrażać. Oni tam umieli liczyć, ale ten kalkulator już nie umie liczyć, chociaż wyświetla. Więc nie można powiedzieć, że działa matematycznie, ale działa elektrycznie. W takim sensie jest w połowie sprawny.
No to teraz pokazuję model z siedemdziesiątego któregoś roku. siedem siedem, tam są chyba dwie siódemki, tu o, gdzie palec. Też ELWRO, typ sto osiemdziesiąt dwa, można sobie sprawdzić, ile tego zrobili. No i ten sam kabel.
I zobaczmy, tu się od lewej wyświetla. Co to są jakieś rzeczy? Tan to tangens, tak? Pewnie. Tu jest liczba pi, I G, co to są? Instagramy? Nie, to są logarytmy. To jest L G. Kosinusy i tak dalej. Sorry za ten kurz, ale ważne, żeby to liczyło. Tu się zeruje. O, jak szybko mruga. Co policzymy? Znowu dwa. Oj, tu trzeba delikatnie klikać, bo się, bo się przy małym kliknięciu od razu dwie dwójki robią. Dobra, dwa. Plus. Mrugnęło kilka razy. Dwa. No i co? Równa się? Cztery. Działa! Dobra, zerujemy. Damy trudniejsze. Pięć. Kurczę. Co z tą piątką? O, teraz dwie piątki.
Delikatnie, ale mocno. Trzeba jak ta maszyna, czy pani na poczcie. Pięć. Znowu dwie piątki. O, czułość tych klawiszy, może to wtedy było lepsze. A może Bolek był lepszym kalkulatorem. Albo po prostu się tam już po tych latach prawie pięćdziesięciu to nie kontaktuje. To weźmy szóstkę. Tak samo ciężko. Nie. No to czwórkę? Dobra, czwórka. Mnożenie chcę sprawdzić. Gdzie jest mnożnik? Tu. Razy. Razy. Aha, bo ta piątka nie działała. A jest piątka, dobra. Jest dwadzieścia wyjdzie? Jest dwadzieścia wychodzi. No, czyli tego, może jakby jakiś mechanik otworzył, przeczyścił. Ja mogę z zewnątrz tylko przeczyścić, się nie znam. Yy, no to działający. siedemdziesiąty siódmy rok, proszę bardzo. Yy, jakby teraz na przykład wziął taki absolwent i chciał z tym pójść na maturę. Aha, to yy, mogę mu powiedzieć, że to nie jest kalkulator prosty, bo są te funkcje, bo na maturze z geografii i z matematyki można mieć kalkulator, ale prosty. Więc ten jakby nawet, yy, jakby nawet powiedział, szanowna komisja, dajcie mi gniazdko, bo chcę podłączyć swój kalkulator prosty, to oni mu powiedzą, to nie jest kalkulator prosty. Musiałby wziąć na przykład takiego Bolka, też produkt z ELWRO, na baterię. No to tutaj nikt by się nie przyczepił, bo wygląda jak współczesne kalkulatory, a, a Bolek jest z roku siedemdziesiątego siódmego. Też ELWRO, w ELWRO we Wrocławiu robili, robili takie. Te większe tak samo kalkulatory za komuny.